I tutaj mamy takie książeczki i tutaj jest też koc do ratowania.
A super, dziękujemy ślicznie. I tutaj mamy, rozumiem, że to jest Bank Polski, tak?
Tak.
I to jest PKO Bank Polski, przekazuje dla nas na naszą zabawę. I tu mamy książeczki. Tu mamy masę książeczek. Ach, to mamy wyjęte. I co my tu mamy za książeczki? A, czym jest pierwsza pomoc? Czyli książeczki uczymy się o defibrylatorze, uczymy się o pierwszej pomocy, czyli jak prawidłowo udzielać tej pomocy.
Tak.
Mamy kilka tutaj książeczek. W jaki sposób przeprowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową. Ślicznie to wygląda. Numer ICE dla mamy, żeby zadzwonić do mamusi. Dziękujemy ślicznie. I tu mamy kocyk. A na czym ten kocyk polega? To mamy kocyk, który możemy rozłożyć i na nim jest pierwsza pomoc?
Nie, nie.
Wyżej.
I żeby położyć i przykładowo, no ratować takich ludzi.
Czyli mamy kocyk, a ten kocyk możemy przeznaczyć na nagrodę na przykład za jakiś dyplom, za pierwsze miejsce albo za drugie miejsce?
Tak. Mhm.
Super, to ja w takim razie ślicznie dziękuję. To dla Madzi, piąteczka dla Was. Dziękuję ślicznie.